Lekcja pod tytułem Rysowanie figur symetrycznych względem prostej. Koniecznie musisz wysłuchać poprzedniej lekcji, bo za chwilę będę się do tamtej wiedzy odwoływał. Więc zakładam, że już tamtą lekcję wysłuchałeś, bądź wysłuchałaś, no i wiesz, jak zbadać, jak mamy jakąś prostą i jakieś tam figury, czy one są symetryczne względem tej prostej. To już wiesz. Jak to wiemy, to teraz musimy się nauczyć, jak to zrobić, kiedy mamy jakąś prostą i pewną figurę. Jak narysować figurę, która będzie symetryczna względem prostej K. No to proszę bardzo, mamy oto pewien wielokąt i tutaj o taką drugą figurę. I jak tu będziemy rysowali figury symetryczne? Weźmy sobie na początek tą figurę. Cóż zrobić? Mianowicie pamiętasz, na tej poprzedniej lekcji ja wprowadziłem pojęcie tak zwanych punktów kontrolnych. Zaznaczmy sobie na tym wielokącie. O, ty już wiesz, co to są punkty kontrolne, więc nie będę tego tłumaczył. To tłumaczyłem na poprzedniej lekcji. O, proszę bardzo. Mamy punkty kontrolne. I teraz, żeby narysować figurę symetryczną względem K, czyli po drugiej stronie, do tej naszej jedynki, to tak naprawdę musimy, proszę bardzo, dla każdego punktu kontrolnego, ja je ponazywałem literkami A, B, C, D, E, znaleźć punkty symetryczne po drugiej stronie prostej K. Najpierw pokażę, o co chodzi, a później nauczę, jak to się robi. Mamy A, no to musimy znaleźć punkt A'. Mamy B, znaleźć punkt B'. Ja to robię odręcznie, więc nie za ładnie mi wyjdzie, ostrzegam. Mamy teraz E, no to o, tutaj musimy znaleźć punkt E'. Mamy D, musimy znaleźć punkt D'. I C, i musimy znaleźć punkt C'. I to jest cała robota. Czyli tak naprawdę robota się sprowadza do tego, że jak mamy punkt kontrolny, to trzeba znaleźć punkt symetryczny po drugiej stronie. Bo teraz, jak już to zrobisz, to wystarczy sobie, o, ciach, połączyć te punkty kontrolne. Raz, dwa, trzy, cztery i figura symetryczna gotowa. Cała zabawa się do tego sprowadza. W wypadku takiej figury, która, zobacz, jest pełna, zamazana w środku, jest ta sama robota. Też zaznaczamy punkty kontrolne. O, pozaznaczam je wszystkie. Ciach, ciach, ciach. Oczywiście dokładnie, ja tutaj to robię na szybko i od ręki. I dla każdego punktu kontrolnego trzeba znaleźć symetryczny względem niego. Proszę bardzo. Pierwszy, Później dlatego drugi, następnie, o, proszę bardzo, trzeci, czwarty, piąty, to już ten przeniosłem, następny, teraz następny, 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 następny i teraz tylko łączymy ze sobą te punkty. Oczywiście dokładniej niż ja. O, tutaj ślamazarnie mi to wyszło. Pardon, nie tak. Zróbmy to na tyle dokładnie, na ile się da odręcznie to zrobić. O, tak. No i oczywiście teraz już to sobie można tą figurę zamazać, pokolorować, jeżeli jest taka potrzeba. Czyli znowu najważniejsze jest umieć narysować punkt symetryczny względem tego, który chcemy przenieść. Mam jakiś punkt B, to muszę umieć narysować do niego symetryczny. Punkt A, umieć narysować do niego symetryczny. A później już tylko łączymy te punkty. Jak będziemy znajdować te punkty symetryczne? Konstrukcyjnie, za pomocą cyrkla niestety. Proszę bardzo. Oto jest prosta, nazwijmy ją sobie K. I punkt A. Jak narysować punkt symetryczny po drugiej stronie prostej K? Do roboty idzie cyrkiel. Proszę pani bądź proszę pana. Wbijamy sobie cyrkiel w punkt A. Wbity. Teraz rozchylamy sobie ten cyrkiel. Na ile możesz zapytać? Na tyle, że jak za chwilę zacznę kręcić cyrklem i rysować łuk, to ten narysowany łuk musi przeciąć prostą K. Oczywiście u mnie to jest tylko takie poglądowe, pamiętaj o tym. Czyli wbiłem w punkt A, teraz tutaj u góry trzymam mocno paluchem i zaczynam kręcić tym cyrklem. I rysuje się kółeczko, prawda? Dookoła ciach, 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 aż w końcu ono przecina w dwóch miejscach prostą K. Te dwa miejsca tak naprawdę trzeba zaznaczyć. Kto się upiera i rysuje całe kółko, to proszę bardzo, ale niepotrzebnie to robi. Tylko te dwa miejsca. Teraz, jak już mamy te dwa punkty przecięcia, to bardzo starannie, nie zmieniając rozchylenia cyrkla, musi być tak samo rozchylony, wbijamy w pierwszy punkt przecięcia i znowu kręcimy cyrklem i rysujemy łuczek. Ciach! Tylko już po drugiej stronie prostej K. Zabieramy, nie zmieniając rozchylenia, wbijamy znowu. O, może tak wbije będzie. Ach, to wszystko jedno, u mnie to i tak jest pogląd, prawda? I znowu kręcisz cyrklem, ciach, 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 ciach i ciach. I się przecięły te dwa łuczki. Ten punkt, o ten, to jest punkt A', czyli punkt symetryczny względem prostej K. Punkt symetryczny do A.
I w ten sposób właśnie tymi trzema ruchami wbijam w A, ciach, pierwszy łuczek, drugi łuczek, później wbijam w pierwszy punkt przecięcia, pierwszy, w drugi, drugi łuk i punkt, ten, którym one się przetną, te dwa łuki, to jest punkt symetryczny. I tak niestety z każdą parą punktów trzeba postępować. Pierwsza robota dla B, przenieśliśmy cyrklem B', druga dla A, przenieśliśmy na A'. I tak po kolei każdą parę trzeba wyznaczyć cyrklem. Każdą parę. Sporo roboty na przykład przy tym, co ja tutaj wymyśliłem, prawda? Byłoby raz, dwa, trzy, cztery, pięć konstrukcji. Sporo roboty i mazania cyrklem. A dopiero później rysujemy te odcinki łączące wyznaczone konstrukcyjnie punkty. Nie ma innej metody, tak to trzeba robić. Więc sporo roboty, powodzenia. Koniec lekcji.